Dzień dobry, dzień dobry. Mamy godzinę 6:45. Zaraz muszę wychodzić, ponieważ jadę na badania do Krakowa i mam zbiórkę w Sosnowcu. I dzisiaj, słuchajcie, nagrywamy sobie takiego długiego vloga, dwudniowego, mam nadzieję. Zapraszam do oglądania. Ja mam 30 minut i muszę zdążyć sobie zrobić owsiankę i jeszcze śniadanie. Zdążę czy nie? Miałam dodać film, ale niestety był problem, dlatego muszę go dodać jutro, bo no nie jestem w stanie już go na nowo wrzucić. Film pojawi się z opóźnieniem, ale już jest pewnie na kanale, także zapraszam. Studio fitting zarąbisty mi wyszedł, także lecimy. Robię moje standardowe, ulubione płatki budyniowo-czekoladowe z bananem. Idealnie mi się sypnęło. I to idziemy szybciutko gotować. Do owsianki dodaję teraz kakao. No, myślę, że tyle starczy i wszystko mieszam. Na górę tej owsianki dam sobie skyr waniliowy. Kupiłam jeszcze taki wiśniowy, nigdy go nie jadłam. Jestem ciekawa, jak smakuje, ale zrobię sobie tym razem z waniliowym, a go spróbuję kiedy indziej. Mamy tutaj owsiankę czekoladową z bananem, truskawki, odżywkę białkową waniliową, skyr waniliowy i wszystko posypałam czekoladą. Jeszcze do tego wpakuję masło orzechowe, ale <laughs> tego już nie musicie widzieć, <laughs> bo go dam dużo. Dobra, zamykamy. Na śniadanie zrobiłam sobie zwykłe kanapki z awokado. Wiesz, że to ląduje na vloga?
Proszę.
Ja mam z batatów. Próbujemy mangura. Życzcie mi powodzenia.
Zajebisty. Mój jest lepszy. I mamy totalnie inne gusta. Ale to dobrze.
Jak ocena burgera, który się nazywał Słodziak?
8, mocno 8 na 10. Bardzo Wam polecam, naprawdę. Jedzcie sobie mangura, do tego frytki z batatów i wyjdziecie z brzuchem ciążowym. Warto. I troszeczkę przesolone te z batatów. Jesteśmy teraz w Katowicach. Dzisiaj Wam mało nagrywałam, ale byłam cały dzień na badaniach. Byliśmy zjeść, pochodziliśmy po galerii i teraz wracamy do domu na seans filmowy. Dzień dobry, jesteśmy w Warszawie.
Nie no, w Katowicach.
Nie no.
Dzień dobry, witam Was rano. Jest godzina 9. Dzisiaj w nocy było przestawianie czasu, więc spaliśmy godzinkę dłużej. Dzisiaj biegam najprawdopodobniej minutówki. Jem sobie śniadanie. Zrobiłam kanapkę z masłem orzechowym i bananem, a tutaj mam troszeczkę owsianki, bo tylko 30 gramów płatków z bananem i z czekoladą. Mamy dzisiaj piękną pogodę, więc fajnie. Pójdę sobie z chłopakiem na spacer i dzisiaj idziemy do kina na film Furioza. Podobno fajny.
Ja już wróciłam z treningu i teraz mamy prawie 14, nie, 13, bo jest przestawienie czasu, a ten zegarek jeszcze nie jest zmieniony i teraz będę robić pancake'i. Kupiłam syrop klonowy i zabieram się za pancake'i. Mam fajny, sprawdzony przepis, także Wam podam. 300 ml mleka, najlepiej tłustego. Proszek do pieczenia 3,5 łyżeczki, 3 łyżki masła roztopionego, 200 g mąki, jajko, pół łyżeczki soli, łyżka cukru. Dodajemy sobie te owoce na górę, a Amerykanie dają je do środka, przez co te pancake'i mają taki fajny, purpurowy kolor. Pięknie urosły. Serio, ten przepis jest kozacki. Podam Wam go w opisie.
Jakie wyszły pulchniutkie. Takie pulchniutkie. Jestem właśnie na łuku. Nie wiem, czy to jest prywatne, czy nie, ale jest otwarte. Nie wiemy, czy tutaj możemy być. <laughs> No ale myślę, że nikt się chyba nie obrazi, jak sobie kilka razy poćwiczę. O! <laughs> Moja siostra teraz jedzie. <laughs> I powiedziała, że ale będzie siara, jak się jej nie uda. <laughs> Nie ma zaglądania!
Dobra. Jestem w dupie.
<laughs> Dosłownie. Jezus, jakie słoneczko!
Ci, którzy nie wzięli, ci, którzy nic nie wzięli, te.
Tata przywiózł miodek swojski od babci. Pycha. Jeszcze przywiózł jabłka niepryskane. O mniam, to jutro na śniadanie wlatuje omlet szarlotka.
<laughs> Mamy Snickers i Raffaello. Smacznego misia.